Pokazać wam, jak działa nasz Discord. Już pokazuję. Wchodzicie w przeglądarkę, wchodzicie na mój kanał, kopiujecie sobie tam ten link. Ja nie wchodzę już w to, bo ja już mam skopiowane. Wpisujecie to tutaj, wkleja wam to i automatycznie pokazuje się craftnb.aternos.me i tam po prostu dołączacie. Ja już tu mam. Widzicie? Więc dobrze. Mogę wam zrobić serwerek. O, widzicie? Przejdę do Discorda, klikam na przykład. I to się wam pokaże wszystko. Zostawcie suba, lajka. Może by mnie wyzdrowić. Jakby na 100K jest nuta. 100K sub. A im prędzej to dobicie, to tym prędzej wstawię tą piosenkę, która ma dobre bity. Muszę przyznać. Dobrze, jak to macie? IP będzie w opisie. Wszystkie informacje o mnie macie w opisie też. No. Możemy też wyjść na YouTube'a i pokazać wam, jak to działa. Już to robię. Wchodzimy na YouTube'a. Discorda już sobie nawet wyłączę. Dobra. Odpal się YouTube. A, no akurat. I wpisujecie sobie... No ja już to nawet tu mam. Ale sprawdzę, czy to się nawet... Bo widzę, że to zahitowało 23 godziny, bo to mi się normalnie pokazuje na ekranie.
Tylko tak jeszcze... O, jednak widać. Zarąbiście. Widzowie, więc ogólnie możecie wejść na Discorda. Wszystko będzie to samo, co w tamtym opisie. Może podam swojego Discorda. A na 100K jest piosenka. Wbijcie szybciej, wyleczcie mnie i zróbcie to, żebym zrobił też piosenkę. I jeżeli chodzi o taki serwerek, to wam mogę zrobić. Mogę wam zrobić, ale jakiś niepłatny. Dajcie mi, napiszcie do mnie na poczcie albo na Discordzie, bo będzie już mój Discord w opisie. I po prostu będzie coś takiego, że zapytacie, czy możecie serwer, ale niepłatny. I to będzie już wszystko. Więc dobrze. I ja już jestem trochę... Ja mam już trochę normalny głos przez te łapki. Jesteście bardzo fajni. I ogólnie tak to... Dzisiaj będzie też drugi odcinek. Do widzenia, widzowie.